No, dzień dobry. Właśnie mamy poranek. O, i tak śnieg napadał w tym roku. Tak ludzie właśnie załatwili, szyby powybijali. Oni są z diabłami. No, wyszedłem. Pokazać wam.
No dzień dobry. Potężny odleżynator sklasyfikowany jako komunistyczny paladyn w alternatywnych światach może występować jako ogr warmiański czy jakiś tam golem lub troll. Kim więc jest major? Gabarytami odstaje, różnią się diametralnie pod kątem skillsów. Jeśli miałbym go porównać do postaci fikcyjnych typu ogry, no to zdecydowanie goblin, taki leśny traper, mistrz fechtunku albo władca żywiołów, PDK. Cudowny goblin, no może trochę taki Smigol z Władcy Pierścieni, ale jakby mu tak przypisać profesję, akuratną profesję, no to według mnie byłby to Nitrodruid. Typowy mag, wysokie obrażenia magiczno-psychiczne, mało punktów zdrowia, dużo many i build full AP. Tak więc zacznijmy od ekwipunku naszego druida, który w przeciwieństwie do naprzeciwstołowego bohatera jest skromny, ale moc, jaka w nim drzemie, jest nie do opisania, no ale tak czy siak postaram się opisać to rzetelnie. Gdy wychodzi ekspić do lasu, zabiera ze sobą plecak marki Umbo, wypchany potionami many, miksturami marki Answer. Lepiej wchłania się metodą inhalacji niż typową, konsumpcyjną poprzez wypicie. Dzięki tym miksturom Nitrodruid może naładować czar specjalny, buff Aura lepszej wiadomości, która daje mu plus 100 do defensywy, plus 100 do odwagi i plus 50 do ataków magicznych. Do tego silnie stymuluje szósty zmysł druida, czyli wizję przyszłości.
Jak widzicie, te potiony są niezwykle silne, ale nie działają zawsze tak samo, bo aby w pełni wykorzystać ich potencjał, Nitrodruid musi przebywać w odpowiednim miejscu, najlepiej gdzie panuje cisza, spokój i kultura. Typowe miejsca tego typu bęc, no to oczywiście las, wygodne krzesło nad wiatą, chlewik czy nawet wersalka. W stanie lepszej wiadomości jest w stanie przyzwać 2137 dusz, które otumaniają oponentów. Jest to atak dalekodystansowy, obszarowy i ciężko się przed tym bronić. Najlepszą metodą jest ucieczka lub specjalny skafander blokujący tego typu czary. Nie potrzebuje żadnej różdżki, aby używać tego typu speli. Doskonale tę rolę pełnią jego niesamowite palce, które aż rwą się do rzucania zaklęć, gdy mana jest w pełni naładowana. Kolejnym czarem, ale już typowo ofensywnym jest Zew Lasu. Nitrodruid wzywa leśne posiłki typu wiewiórki, łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie. Z ptaków kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki, gęsi, łyski, bekasy i cietrzewie. Warto wspomnieć o defensywnym zaklęciu buff o nazwie Dawaj, dawaj! Jest to okrzyk magiczny dodający mu plus 50 punktów zdrowia, plus 40 do ataków magicznych i plus 30 do absorbowania ataków fizycznych. Generalnie cała moc Nitrodruida, jeśli chodzi o ataki, opiera się na magii opartej o psychiczne działanie, wsiąka w umysł wroga i otumania go, a jego wzrok w trakcie najlepszej wiadomości, czyli stanu, w którym jest w stanie użyć wszystkich czarów, mówi sam za siebie. Dobra, bo miałem zacząć od ekwipunku, a skończyłem na plecaku Umbo, rozwijając kwestię czarów. Tak więc zaczynając od góry, on nie nosi kapeluszy typowych dla druidów, no może z raz mu się zdarzyło, gdy został oszukany na bazarze i wcisnęli mu kowbojski, magiczno podobny. Później się zdziwił, dlaczego tak szybko mu punkty zdrowia spadały w trakcie ekspienia w komnatach starosielskich lub lesie. Ogółem jego outfit jest różnorodny i nie bazuje na jednej szacie, jak przystało na tego typu postacie. W zależności od pogody dopasowuje ekwipunek, a nie bazuje na schematach. Czapki zimowe zimą, czapki z daszkiem latem, Umbo, Nike, Kappa, Fila, Puma, Reebok, Adidas to tylko jedne z wielu marek, którymi się odziewa i które dają mu zawsze kilka punktów do statystyk.
Ulubionym rodzajem odzienia wierzchnego jest bluza z kapturem typu hoodie oraz bluzy bez kaptura z kołnierzykiem. Dresy im bardziej szeleszczące, szerokie, tym więcej obrażeń zada. Tak więc najważniejsze, aby szaty Nitrodruida były luźne, wygodne i markowe oraz przesiąknięte zapachem stęchlizny, wilgoci z nutką aromatu chemicznego, który przypomina mu o ukończeniu alchemii na Uniwersytecie Choroszczańskim. Wracając do zaklęć, to muszę wspomnieć o pasywnej umiejętności, czyli Robochód. Jego zaczarowane nogi pędzą jak szalone, że nawet nie zdążają się zginać w kolanach, a on sam się nie męczy, co daje mu ogromną przewagę w każdej sytuacji właściwie. Ultimate dla jego to Nitro Dragon wdech. W sytuacji ekstremalnego zagrożenia jest w stanie się w cudzysłowie nawąchać, ale nic bardziej mylnego, ponieważ on czerpie manę z potionów poprzez otwór gębowy, a nie nosowy, więc w bardzo trudnej sytuacji mega smoczy wdech jest w stanie dać mu możliwość rzucenia okrutnego Dracarys, ziejąc ogniem jak Smaug. Podobno nauczył się tego od samej Danuty Targaryen, zrodzonej w burzy. Doszło do ich spotkania w barze Zodiak, gdzie spożywali pysznie flaki wołowe na pierwszy posiłek, a na drugi rybę filet, bo to był piątek. Tak więc, jak wiecie, skromnie odziany Nitrodruid Wojtuś bazuje głównie na magii, ale jeszcze muszę wspomnieć o jednym, jedynym ataku fizycznym, którego używa, no już tylko w sytuacji ostatecznej, czyli chlapak, listwa, blacha, liść z otwartej dłoni, aż klient z wersalki spada. Zawsze warto mieć jakiś cios dopracowany do perfekcji w zanadrzu ogółem. Do jego atutów na pewno można zaliczyć dalekosiężność, ciężko go dorwać i trzeba być naprawdę dobrze przygotowanym, aby zadać mu krytyczne obrażenia, skracając dystans, a gdy już do tego dojdzie, to względnie łatwo go ubić, bo pasek zdrowia cienki dla jego, defa mało też, jak na druida jest całkiem szybki, ale ma dopiero 189 lat, więc zobaczymy, jak to kiedyś będzie. Największą słabością jest paradoksalnie coś, dzięki czemu stał się tak potężny, czyli potiony many marki Answer. Pozbawiony swoich eliksirów traci moc, więc odcięcie go od źródła wydaje się jedynym słusznym wyborem w walce z nim, ale nie jest to takie proste. Chodzą nawet pogłoski, że gdy studiował alchemię na Uniwersytecie Choroszczańskim, to nauczył się przyrządzać tam tego typu trunki, co jest permanentną przewagą i tylko zasoby na zakup środków do przyrządzenia eliksiru mogą go ograniczać, ale jak się podatki płaci, to na potiony też się ma. No i dziękuję za wypowiedź.
I na ten temat to chciałem wam powiedzieć i tak o.
Jakie dobre. Zgłodniałem, bo rybę musiałem zjeść. Cholera jasna. Cholera jasna. Musiałem zjeść tą rybę. <laughs> Właśnie, tą rybę musiałem zjeść. Wreszcie. Cholera. Zjeść wreszcie tą rybę. <laughs> Tą rybę, tą rybę. O. Rybę będę jadł, będę jadł, rybę już jadł, już. Widzicie?
Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi: zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty:
Ja nie muszę tutaj mieszkać. O, właśnie tak powiem.
Do widzenia.
Droga różynkowa. Chyba zacznę chyba chodzić chyba.